Siemanko. Dzisiaj bardzo krótki filmik, tylko pokażę zamówionko, które spakowałem dla jednej osoby, która odkupiła ode mnie główki wolframowe i niektóre przynęty. Więc jeśli jesteście tym zainteresowani, to zostańcie tu ze mną. Pierwsza pozycja to główki wolframowe wagą 0,35 g na 16 haku w ilości 10 sztuk. Takie fajniutkie złote i oliwa. I druga pozycja z kolei to jest white bait, 10 sztuczek w miksie kolorowym, powiem tak. No. I od siebie dorzucam takie malutkie gratisy na próbę, więc to będą tanty z poprzedniego filmiku, malutka ikra, czerwone robactwo, takie bąbelsy i dodatkowo jeszcze na próbę też dorzucę trzy oto takie główki wolframowe. Jedna będzie 0,3 gramy, druga 0,16 gramów i trzecia będzie 0,10 gramów. Wszystkie są na haku 16. A jeśli właśnie Ty jesteś tym zainteresowany, śmiało pisz do mnie na priwa, odpowiem co, jak, w jakiej cenie i w jakiej ilości. Pozdrawiam.